Dzień dobry, moi drodzy, czas na wyjątkowy, szczególny, świąteczno-noworoczny odcinek, w którym zajmiemy się przyporządkowywaniem poszczególnych wydarzeń piłkarskich do różnych kategorii. I z tego miejsca od razu zachęcam Was nie tylko do zostawienia subskrypcji na tym kanale, gdzie często też nagrywam swoje odcinki, ale także do aktywnego udziału w komentarzach, to znaczy jakie Wy wydarzenia byście przyporządkowali właśnie do tych poszczególnych kategorii, które za chwilkę przedstawię. Lecimy z tematem. Pierwsza kategoria, moi drodzy, nazywa się Ile dałbym, by zapomnieć cię? I tutaj podejrzewam, że wielu, uderzając w jakieś nostalgiczne tony, przypomni sobie jakieś przykre, bardzo smutne, uderzające, traumatyczne piłkarskie momenty z tego ostatniego roku. Pewnie kibice Barcelony wskażą odpadnięcie z Ligi Mistrzów, bo już było tak blisko tego finału. Pewnie kibice Realu Madryt wskażą ten regres Realu właśnie w ostatnich tygodniach. Ale kibic reprezentacji Polski jednak chyba najbardziej będzie pamiętał to grobowe spotkanie z Finlandią. Pokłosie afery premiowej, porażka z Finlandią, kiedy wydawało się, że my już nie będziemy w stanie się podnieść i że nasze szanse tak naprawdę na awans na Mistrzostwa Świata będą już pogrzebane. Na szczęście później Jan Urban zdołał to wszystko w miarę posklejać. Zobaczymy, czy awansujemy. Ale to spotkanie z Finlandią absolutnie zapisało się w annałach polskiej piłki i to na takiej bardzo czarnej karcie. Jeden z takich najbardziej traumatycznych momentów, biorąc pod uwagę cały kontekst, do którego zresztą za chwilkę przejdę, ale ile dałbym, by zapomnieć cię, absolutnie pasuje do tego meczu reprezentacji Polski z Finlandią, ale pasuje także, przynajmniej w moim przypadku, moi drodzy, do 29 dnia maja. Wtedy Wisła Kraków zmierzyła się z Miedzią Legnica w pierwszym meczu Białej Gwiazdy właśnie w play-offach, jak się później okazało w ostatnim, ponieważ Wisła Kraków odpadła w tych barażach i ja nie ukrywam, że wtedy pojawiła mi się w głowie taka myśl, taka czarna myśl, że jeśli nie awansują teraz po tych playoffach, to kurczę, oni chyba nigdy już nie awansują, że ta Wisła będzie niestety klubem przeklętym. Na szczęście później okazało się, że tak jak Jan Urban posklejał reprezentację, tak Mariusz Jop posklejał Wisłę Kraków. Wisła rozpoczęła kolejny sezon w sposób absolutnie spektakularny, ale nie ukrywam, że te playoffy są dla mnie takim traumatycznym momentem. Ja w ogóle w moim życiu kibicowskim Wiśle Kraków mam kilka takich traumatycznych momentów. Absolutnym numerem jeden jest oczywiście odpadnięcie Wisły Kraków z APOEL-em Nikozja, kiedy naprawdę łzy się polały i to nie takie metaforyczne, przepraszam, ale dosłowne, ale tutaj to odpadnięcie to nie był taki moment, po którym pojawiły się łzy, ale bardziej jakby tak człowiek dostał po prostu taką mokrą szmatą w twarz. Znowu, kurczę, no ile trzeba czekać po prostu na ten awans. No ale chyba już długo czekać nie trzeba będzie. Aczkolwiek do tej kategorii ile dałbym, by zapomnieć cię, to spotkanie Wisełki z Miedzią Legnica jak najbardziej pasuje, podobnie właśnie jak mecz Polski z Finlandią. Poza tym raczej nie przypominam sobie chyba takich strasznie bolesnych dla mnie momentów jako kibica, no bo Wiśle i reprezentacji głównie kibicuję, a poza tym to w sumie chyba nikomu. A teraz druga kategoria, moi drodzy, czyli Cirkus i skandaloza. Pozdrawiamy pana Nenada Bielicę, który jest autorem oczywiście tych słów, które też zapisały się w historii polskiej piłki. Najbardziej bulwersujące rzeczy z 2025 roku. I tutaj wskażę dwie kwestie, jeśli chodzi o historie związane z polską piłką. Po pierwsze, Skandaliczny zjazd polskich arbitrów. To znaczy, mam wrażenie, że w tym roku mieliśmy do czynienia chyba z absolutnie najgorszym rokiem w ostatniej dekadzie, jeśli chodzi o nasze sędziowanie. Mieliśmy do czynienia z potężną liczbą błędów, różnych dyskusji na temat poziomu sędziowania i w pewnym momencie to skręciło po prostu w takim kierunku, zaczęła się nakręcać po prostu taka spirala, że sami sędziowie po prostu nie byli w stanie tego podnieść. Oni zdawali sobie sprawę chyba dość szybko, że są na cenzurowanym, że kibice oglądają te mecze nie dla nich, ale trochę z obawy o to, w obawie o to, jak oni po prostu poradzą sobie właśnie z prowadzeniem takich spotkań i mam wrażenie, że nakręciła się po prostu taka spirala wokół polskich sędziów. Oni przestali to wszystko dowozić, gigantyczna liczba błędów, no i koniec końców ja jako człowiek, który zawsze w takim kontraście do hiszpańskich sędziów byłem zwolennikiem polskich arbitrów, no to jednak po tym roku trochę muszę uderzyć się w pierś i zauważyć, że to, co się tutaj wydarzyło, niestety jest bardzo, bardzo niepokojące. Trzeba być po prostu nieobiektywnym, żeby tego nie zauważać. Natomiast najbardziej niepokojące jest to, o czym ostatnio wspominał mi Damian Sylwestrzak, to znaczy, czyli nasz nowy sędzia międzynarodowy, który ostatnio prowadził już mecze w Lidze Mistrzów. Nasz nowy sędzia w Lidze Mistrzów, o tak powinienem powiedzieć, który zwrócił uwagę na to, jak strasznie spada liczba kandydatów na bycie sędzią w polskim futbolu. Że po pierwsze mamy coraz mniej chętnych w ogóle do prowadzenia meczów, a po drugie wiele młodych osób, które zapisują się na kursy sędziowskie, ma problem z testami fizycznymi i tak dalej, i tak dalej. Więc siłą rzeczy, jeśli my już w tym momencie mamy tak duży kłopot z sędziami, a kandydatów jest coraz mniej, jest bardzo duży problem ze sprostaniem właśnie wymaganiom fizycznym, no to raczej trudno patrzeć w przyszłość przez różowe okulary, ponieważ nie ma raczej zbyt dobrych widoków. Więc to jest jedna taka kwestia, którą można trochę podkleić pod cirkus i skandalozę, bo nie ma co ukrywać, że niektóre decyzje polskich sędziów były oczywiście skandaliczne. Plus nie ma co ukrywać, jeszcze patrząc na te wcześniejsze zdarzenia, że polscy sędziowie, jak na przykład Bartosz Frankowski czy Tomasz Musiał, akcją ze znakami nie pomogli sobie. I tak jak w pewnym momencie wydawało się, że Szymon Marciniak będzie po prostu niósł sztandar polskich sędziów i całe środowisko sędziowskie pójdzie do przodu, tak nie dość, że nie poszło do przodu, to jeszcze wyhamowało, a potem zawróciło i nastąpił bardzo duży regres. Więc do tej drugiej kategorii absolutnie przypisałbym właśnie nasze środowisko sędziowskie. I druga kwestia, najbardziej bulwersująca historia w polskiej piłce 2025 roku to jest afera z opaską wokół Roberta Lewandowskiego. Kolejna taka historia, która znów zapisze się nomen omen w historii polskiej piłki. Tylko ja tutaj akurat na tę sytuację spojrzałbym nie tylko w kontekście samego zabrania opaski Robertowi Lewandowskiemu, później reakcji Lewego, który wypuścił komunikat. Każdy z was doskonale pamięta, co się wtedy działo. Mało tego, to były tak uderzające momenty, że podejrzewam, że bardzo wielu kibiców oglądających ten odcinek przypomina sobie teraz w ogóle, co robiło w danym dniu, kiedy Michał Probierz zabierał opaskę Robertowi Lewandowskiemu. Natomiast ja bym spojrzał na całą tę sytuację tak z lotu ptaka i na cały ten ciąg zdarzeń i chronologię zdarzeń wokół reprezentacji Polski. Czyli na przykład pożegnanie Kamila Grosickiego przy okazji meczu z Mołdawią, gdzie Grosik w sumie ostatecznie z tą reprezentacją się nie pożegnał, bo do niej wrócił.
I te sprzeczne komunikaty. Lewy będzie, nie będzie, będzie, nie będzie. Przyleciał, ale jak już przyleciał, to z takim dużym poczuciem niesmaku, bo wiele osób uznało po prostu, że Robert Lewandowski w trosce po prostu o swój wizerunek, no przyleciał po prostu na to pożegnanie Kamila Grosickiego, bo widział, że ludzie zaczynają mieć do niego pretensje i kadrowicze po prostu i kibice. Wszystko na tym całym timeline'ie całej tej afery totalnie się rozlazło. Wszystko zostało rozegrane tam w sposób po prostu totalnie katastrofalny. Jeśli ty jesteś Robertem Lewandowskim i masz inne plany, nie chcesz przylecieć na to pożegnanie, to jest zrozumiałe. To jest zrozumiałe. Ale jeśli ty tak trochę kluczysz, że nie przylecę, a tu przylecę, to miała być niespodzianka, a wszyscy wiedzą, że to nie miała być żadna niespodzianka, strasznie źle to wyszło. Następnie Robert Lewandowski zabiera opaskę Robertowi Lewandowskiemu i przez całą tę aferę pojawiała mi się w głowie taka myśl. Po pierwsze, to jest zły moment, zły timing przed tym meczem z Finlandią, ale po drugie, czy Michał Probierz sam z siebie po prostu od tak zabrałby opaskę Robertowi Lewandowskiemu? No ktoś musiał go do tego oczywiście zmotywować. No i książka Sebastiana Staszewskiego na temat Roberta Lewandowskiego także oczywiście rzuca dodatkowe światło na tę aferę, ponieważ to nie jest tak, że Michał Probierz nagle obudził się któregoś pięknego dnia i doszedł do wniosku, Lewy jest problemem, zabieramy mu tę opaskę. No ktoś po prostu go do tego zmotywował, pewne rozmowy oczywiście były tam prowadzone, natomiast później spalony na stosie został Michał Probierz, który też fatalnie tutaj to rozegrał stricte jeśli chodzi o timing, nawet o godzinę, nagle wieczorem my się dowiadujemy, Lewy nie ma opaski i tak dalej. Kurczę, to wszystko można było załatwić naprawdę, może nie w białych rękawiczkach, bo te białe rękawiczki i tak zostałyby ubrudzone w tej historii, ale mimo wszystko z jakąś taką większą ogładą, planowaniem. No jeśli ty jesteś selekcjonerem, to musisz być strategiem, musisz pewne rzeczy umieć przewidzieć. Tak samo kiedy jesteś kapitanem, musisz pewne rzeczy przewidzieć. Co może wywołać jaką reakcję? Czy jeśli ty zabierzesz tę opaskę, to czy kadrowicze staną po twojej stronie, czy nie staną? No nie stanęli. Cała ta historia to był gigantyczny skandal, wielopłaszczyznowy skandal, który moim zdaniem ubrudził nie tylko Michała Probierza, ale wszystkich. Bo Robert Lewandowski, kiedy otrzymał ten komunikat o tym, że traci opaskę, też musiał mieć z tyłu głowy takie myślenie, kurczę, ktoś jednak gościa do tego zmotywował. A ja za chwilkę z tymi ludźmi, którzy do tego go zmotywowali, będę musiał usiąść po prostu na zgrupowaniu. No i usiadł, no bo wrócił do tej reprezentacji, ale mam wrażenie, że kiedy Robert Lewandowski, choć pewnie wprost tego nie przyzna, pojawił się na tym pierwszym zgrupowaniu już po odebraniu opaski, kiedy Jan Urban był selekcjonerem reprezentacji, to musiał tak patrzeć, kurczę, krzywo na tych pozostałych kadrowiczów, przynajmniej część tych kadrowiczów, na zasadzie, panowie, ja wiem, że wy maczaliście w tym wszystkim palce, a teraz co, będziemy udawać, że nic się nie stało? Nie wiem, cała ta historia była dla mnie po prostu przesłaba i to jest dla mnie największy absolutnie cirkus, ale taki wielopoziomowy, począwszy od tej afery z przyjazdem na pożegnanie Grosika, z ominięciem właśnie meczu z Finlandią, co też oczywiście nie było tu bez znaczenia, tego jak kadrowicze odebrali Lewego, tego jak zachował się Probierz i tak dalej, i tak dalej. Boże, w ogóle co to było? Jak można było do czegoś takiego dopuścić? Jak można było do czegoś takiego dopuścić? Oczu kąpiel, czyli coś, czego nie da się odzobaczyć, a szkoda. Mam wrażenie, że te pozostałe wydarzenia, które już tutaj wskazałem, także do tej kategorii by pasowały, ale wskażę Dwa inne wydarzenia, takie mikro powiedzmy. Czyli po pierwsze, porażka Lecha Poznań z Lincoln Red Imps. To jest coś, co absolutnie nie pasuje mi do Lecha w ogóle jako projektu, do trenera Frederiksena, nawet do jakości piłkarzy, którzy występują obecnie w Kolejorzu, no bo Lech cały czas jest w grze na wszystkich frontach, a nagle przegrywa z ekipą z Gibraltaru. Oczywiście tutaj mamy do czynienia z miksem deprecjonowania tego rywala, takiego słabego podejścia, plus oczywiście <laughs> bardzo dobrą formą Lincoln Red Imps, ale nie, no to była totalna kompromitacja i to był taki mecz, który przypomniał mi te mroczne czasy polskiego futbolu, kiedy my non-stop zbieraliśmy te euro w P, trzy kropeczki, różne łomoty, odpadnięcia z jakimiś, wiecie, lewadiami, Stjarnanami. W pewnym momencie naprawdę człowiek już był taki skażony tym myśleniem, że jeśli zbliżają się europejskie puchary, no to zaraz będzie kolejna historyczna kompromitacja. A nagle się okazało, że polska piłka trochę się odrodziła w europejskich pucharach i naprawdę radzimy sobie bardzo dobrze. A tu nagle gong i dostajesz z Lincoln Red Imps. I to z tym Lincoln Red Imps nie dostaje Legia, która była w totalnej agonii, tylko Lech Poznań, do którego, podkreślę to po raz kolejny, totalnie ta porażka mi nie pasowała, więc oczu kąpiel jak najbardziej to pasuje. Plus jeszcze jedna kwestia, to jak rozjechał się Real Madryt Xabiego Alonso niestety po tym bardzo udanym, optymistycznym, obiecującym początku, bo klubowe Mistrzostwa Świata były bardzo fajne, pomimo tego, że Real odpadł z PSG i nie wygrał tego klubowego mundialu. Początek tej pracy był naprawdę bardzo obiecujący. Wygrana, kurczę, w El Clasico i od tej wygranej w El Clasico nagle wszystko zaczęło się sypać. Zaczęły się przytrafiać mecze trudne do przetrawienia, mecze bez planu, bez stylu, bez mapy. Do tego słabsza forma wielu piłkarzy, jak między innymi właśnie Vinicius, Kylian Mbappé ciągnący właśnie ten Real, ale Real, który w zasadzie nie stawia żadnego kroku do przodu. Nie ukrywam, że dla mnie ten regres Realu chyba najbardziej pasuje właśnie do tej kategorii oczu kąpiel, ponieważ po prostu miałem zupełnie inne oczekiwania, mając w pamięci Real Xabiego Alonso, więc absolutnie regres tej ekipy jest dla mnie czymś zatrważającym i tym, jak bardzo Xabi Alonso wydaje się być trenerem, który nie potrafi znaleźć rozwiązania na te wszystkie bolączki. Absolutnie tego bym się nie spodziewał. Dla mnie to jest najbardziej szokująca w ogóle historia chyba w tym roku. Czwarta kategoria, moi drodzy. Wnukom będę opowiadał pozytywne rzeczy, które będziesz pozytywnie wspominał. I tutaj wskażę dwie historie. Po pierwsze, może trochę życzeniowo, ale jednak po pierwsze, przy takim szerszym spojrzeniu, wchodzenie poważnych ludzi do polskiej piłki. Oczywiście w tym momencie skupiamy się głównie na Robercie Dobrzyckim, ale chodzi mi o to, jaki klimat w ogóle panuje w polskiej piłce, jak poważne osoby trafiają do polskiej piłki po to, żeby być właścicielami. Zbigniew Jakubas oczywiście lata temu, ale w tym momencie widzimy powiedzmy taką wisienkę na torcie, czyli Motor grający w Ekstraklasie, ale też wejście Roberta Dobrzyckiego, który rozpoczął swoją robotę od bicia rekordów.
Bardzo duża rewolucja, zmiany dyrektorów sportowych, afera weselna wokół Widzewa to jest też coś, co pasowałoby pewnie, no właśnie, do której kategorii? Do Cirkus i skandaloza, no bo to jednak do Cirkus, absolutnie, afera weselna to był cirkus. Natomiast mimo wszystko pojawienie się Roberta Dobrzyckiego i pakowanie tak gigantycznej kasy do Widzewa Łódź, to jest coś, o czym faktycznie prawdopodobnie będziemy mogli opowiadać i wracać do tego w różnych programach za 5, 10 czy 15 lat. Tak jak teraz na przykład wracamy do Wisły Cupiała, do Józefa Wojciechowskiego w Polonii, dając przykłady, ale też kontrprzykłady. I teraz ja nie wieszczę wielkiego sukcesu Widzewowi od razu. Być może taki sukces nastąpi za pół roku, może za półtora, może za 2 lata, ale uważam, że wejście takich ludzi właśnie jak Robert Dobrzycki do polskiego futbolu to jest bardzo ważna data, którą trzeba podkreślić po prostu w kalendarzu i ogólnie chodzi mi o to, w jakim kierunku idzie polska piłka. Jak rozwijają się nam dyrektorzy sportowi, co robi Łukasz Masłowski z Jagiellonią, jak rozwijają nam się trenerzy, jaki mamy dopływ młodych, naprawdę kapitalnych trenerów właśnie do polskiego futbolu. To, jak oni są w stanie budować lub rewolucjonizować kluby. Wspomniałem w pierwszej kategorii, ile dałbym, by zapomnieć cię, że bardzo żałuję, że Wisła odpadła w tych playoffach do Ekstraklasy, ale awansowała inna Wisła, Wisła Płock, która oczywiście jest klubem wspieranym przez miasto i to Wiśle Kraków oczywiście się nie podoba i tak dalej, i tak dalej, ale patrząc już na takie aspekty stricte sportowe, to robota, którą wykonuje tam Mariusz Misiura, jest po prostu spektakularna, mimo że styl Wisły Płock pewnie wielu kibicom nie odpowiada, to jednak te liczby, które on osiąga, bycie liderem tak naprawdę na koniec jesieni, to jest coś absolutnie niesamowitego. Plus, jeśli jeszcze Mariusz Misiura w naszej ostatniej rozmowie wspomniał o tym, że ta bardziej defensywna, taka pragmatyczna, konserwatywna gra Wisły Płock to ma być tylko etap, a na dalszych etapach po prostu tego procesu on zamierza wprowadzić styl bardziej ofensywny. Na pewno będzie okazja, żeby trenera Misiurę z tego rozliczać, natomiast ta robota, którą on wykonuje, jest po prostu arcyfenomenalna, przynajmniej do tego momentu, więc pojawienie się takich ludzi właśnie jak Misiura, jak Mateusz Stolarski, jak Łukasz Tomczyk być może w Rakowie Częstochowa, bo o nim też słyszałem mnóstwo pozytywnych opinii i w ogóle wpuszczenie takiej świeżej krwi do polskiego futbolu uważam, że jest czymś pozytywnym. I to od razu mówię, nie chodzi mi tylko o te postaci z okładki, nie chodzi mi tylko o te postaci, które są pierwszymi trenerami, jak Szwarga, jak Stolarski, jak Gonzalo Feio i tak dalej, ale także ludzi, którzy są asystentami trenerów na przykład starszej daty. Bo Jacek Zieliński to jest trener, który dopuszcza do siebie właśnie młode osoby. O Leszku Ojrzyńskim też chodzą takie głosy właśnie w środowisku, że to jest trener, który po prostu uczy się właśnie od młodych osób, więc nie zawsze te młode osoby, które wzbogacają tę polską piłkę pod takim kątem taktycznym, muszą funkcjonować na świeczniku, natomiast moim zdaniem one naprawdę bardzo dużo dobrego do naszego futbolu wnoszą, więc to jest pewnie coś, taka zmiana generacyjna, o czym będzie można opowiadać, a jeśli chodzi o takie moje stricte wspomnienia z tego ostatniego roku, o których faktycznie będę mógł opowiadać wnukom, no to jest ta kampania Barcelony w Lidze Mistrzów, oczywiście runda wiosenna.
Nie tylko dlatego, że mieliśmy do czynienia z Barceloną, która gra futbol spektakularny i z Laminem Yamalem, który grał momentami wybitnie, ale też dlatego, że ja po prostu byłem na większości tych spotkań. Więc dla mnie możliwość jeżdżenia na te wszystkie mecze to było oczywiście coś kapitalnego, ale taka kampania Barcelony w Lidze Mistrzów, zwłaszcza że był to dla mnie osobiście pierwszy sezon komentowania Ligi Mistrzów, to jest coś, co będę wspominał po prostu do końca życia. Trafiliśmy na świetną Barcelonę, pięknie grającą, ale też Barcelonę z Polakami, co też nie było bez znaczenia, no bo prawie za każdym razem po tych meczach po prostu można było z Polakami rozmawiać, wymienić spostrzeżenia, jak się grało na Benfice i tak dalej. Mam tutaj na myśli nie tylko ten rok kalendarzowy 2025, ale ogólnie cały poprzedni sezon, więc jeśli chodzi o moje osobiste wspomnienia, to absolutnie ta Barcelona w Lidze Mistrzów i ta kampania plus fakt komentowania Ligi Mistrzów w takim moim premierowym sezonie to jest coś, o czym wnukom na pewno będę opowiadał. No i piąta kategoria, moi drodzy, GOAT, czyli absolutna topka w tym roku. I tutaj naprawdę długo się zastanawiałem, bo można byłoby wskazać takie rzeczy oczywiste, czyli PSG, wreszcie triumf w Lidze Mistrzów, znakomity sezon Ousmana Dembele, gdzie nawet sam Luis Enrique nie przewidywał, że Dembele będzie w stanie właśnie osiągać takie liczby i w sposób zasłużony zdobył tę złotą piłkę, zdecydowanie bardziej zasłużony niż gdyby zdobył ją Lamine Yamal, co podkreślę oczywiście po raz kolejny. Natomiast absolutna topka, jeśli chodzi o widowiskowość w graniu, no to jest to Lamine Yamal. Oczywiście w fazie pucharowej Ligi Mistrzów nie bez znaczenia też były te słowa Simone Inzaghiego o tym, że tacy piłkarze rodzą się raz na kilkadziesiąt lat, piłkarze Interu zachwycający się właśnie Laminem Yamalem. To jest na pewno coś absolutnie do zapamiętania. Natomiast ja chciałbym dorzucić tutaj jeszcze jedną kwestię, to znaczy Rafinhę, czyli piłkarza, który w ostatnim sezonie rozegrał 57 meczów, strzelił 34 gole, zaliczył 26 asyst i mam takie wrażenie, że trochę za bardzo jest jednak deprecjonowany przez to środowisko piłkarskie i moim zdaniem deprecjonowanie Rafinhi jest efektem nie tego, że Rafinha jest postacią niemedialną, bo moim zdaniem on wbrew pozorom jest dość medialny, plus żona bardzo mu w tym jeszcze pomaga, żeby być bardzo medialnym. Natomiast ta eksplozja Rafinhi, a później deprecjonowanie go we wszelakich klasyfikacjach jest po prostu efektem tego, że Barcelona nie wygrała Ligi Mistrzów i wiele osób wychodziło z założenia, że nie można umieścić zbyt wielu piłkarzy Barcelony na przykład w takiej najlepszej jedenastce czy w różnych rankingach, no bo ta Barcelona jednak Ligi Mistrzów nie wygrała, a PSG rzeczywiście na bardzo wielu pozycjach miało totalnie topowych piłkarzy. Miało najlepszego bramkarza ostatniego sezonu Ligi Mistrzów, czyli Gigiego Donnarummę. Miało dwóch najlepszych bocznych obrońców, Hakimiego i Nuno Mendesza. Miało znakomitych środkowych pomocników, Vitinha, João Nevesa. Miało fantastycznych piłkarzy grających w ofensywie, Desiré Doué, czyli bohater finału, Ousmane Dembele, Kwicza Kvaratskhelia i tak dalej. Więc z samego PSG bylibyśmy w stanie umieścić w takiej absolutnej topce złotej piłki pewnie, kurczę, z 6-7 piłkarzy i to bez jakichkolwiek wątpliwości. Zawodników, przy których moglibyśmy się zastanawiać, czy to jest top 3, czy to jest top 5. No bo niby dlaczego taki Achraf Hakimi czy Nuno Mendes mieliby nie być przykładowo w top 5. Więc siłą rzeczy ktoś musiał na tym ucierpieć, no i ucierpiał na tym właśnie między innymi Rafinha, który w ogólnym takim postrzeganiu środowiska piłkarskiego plasowany jest niżej na przykład za ten ostatni sezon niż niektórzy piłkarze PSG, Lub niż na przykład Lamine Yamal, który grał w sposób bardziej widowiskowy. Ale ja bym chciał tutaj dorzucić jeszcze mojego ulubionego piłkarza z tego ostatniego roku, czyli Pedriego, który w rankingu Złotej Piłki był 11, a który moim zdaniem rozegrał absolutnie arcywybitny sezon, a był doceniany na przykład przy okazji takich meczów jak Barcy z Newcastle, kiedy nagle cała Anglia zachwyciła się po prostu Pedrim, jaki to jest znakomity zawodnik. Tak naprawdę, gdyby Barca wygrała tę Ligę Mistrzów, to uważam, że ta topka w Złotej Piłce, mam na myśli top 10, top 5, po prostu wyglądałoby zupełnie inaczej, zabrakło po prostu tego lauru, ale to jest też naturalne, ponieważ osiągnięcia drużynowe też bezpośrednio wpływają na Złotą Piłkę. Ja przypominam oczywiście, jakie są kryteria: osiągnięcia indywidualne, osiągnięcia drużynowe i kwestia fair play, więc nawet jeśli Barcelona miała na przykład znakomitych piłkarzy na wielu pozycjach, brak Ligi Mistrzów jest wystarczającym argumentem, żeby trochę ich w tym rankingu zepchnąć. Przy czym uważam, że Rafinha czasami w niektórych klasyfikacjach spychany jest zbyt nisko. Absolutna topka w tym roku. Dorzuciłbym tutaj jeszcze jedną rzecz, jedną historię w zasadzie. Rakowa Częstochowa. Przede wszystkim po pierwsze Liga Konferencji bez porażki, 4 zwycięstwa, 2 remisy, lepszy był tylko Strasburg. Po drugie, wytrzymanie całej tej sagi z Markiem Papszunem do samego końca, to jak rozegrał to wszystko Michał Świerczewski, który po pierwsze nie ugiął się pod żądaniami Legii, która Legia jako taka pasuje do Ile dałbym, by zapomnieć cię, Cirkus i skandaloza, Oczu kąpiel i wnukom będę opowiadał. Legia pasuje do wszystkich kategorii, bo to, co się wydarzyło z tym klubem, jest absolutnie niesłychane. Ale to, jak zachował się Raków Częstochowa w całej tej historii, to jest też moim zdaniem taka bardzo dobra lekcja zarządzania dla ludzi z Legii. Po pierwsze, nie uginasz się, nie dajesz sobą wycierać podłogi. Legia chce twojego trenera? Nie chce. Zgłaszajcie się, płaćcie. Nie płacicie, to nie ma trenera. I nagle się okazuje, że kiedy kibice Rakowa naprawdę mogli się obawiać o to, jak Raków, piłkarze tego klubu zareagują na rychłe odejście Marka Papszuna, no zareagowali tak, że poza Piastem Gliwice zaczęli po prostu wygrywać i dobrze grać w piłkę. No i co się okazuje? Że Marek Papszun dojeżdża do końcówki Ligi Konferencji jako jeden z topowych zespołów, plus Raków jest w grze jeszcze o Mistrzostwo Polski. No naprawdę niesamowita to jest historia, ale to jest też taka historia, która pokazuje, jak czasami reagować na kryzys, jak czasami podchodzić strategicznie do zagadnienia, myśleć 2, 3, 4, 5 kroków do przodu, a nie wiecznie budzić się z ręką w nocniku, tak jak Legia. Najpierw walczą o pozostanie Gonzalo Feio. Gonzalo nie zostaje. Szukają takiego dyrektora sportowego. Tracą na to mnóstwo czasu. Trafia tam Michał Żewakow. Potem Żewakowowi dokładają Frediego Bobicza, który, no pytanie, czy w ogóle był tam potrzebny. Potem stawiają po bardzo długim oczekiwaniu na trenera Jordanescu. On się kompletnie nie nadaje do tej roli. Potem bardzo długo szukasz kolejnego trenera. Co w ogóle, co to było? Co to było? Więc mamy tutaj tak naprawdę takie dwie antytezy, czyli Raków jako klub naprawdę wzorowo zarządzany i Legię jako absolutny antywzór zarządzania. Więc Legia pasuje tutaj do czterech kategorii. Czy Raków jest GOAT-em? Pewnie to są zbyt mocne słowa, no bo nie oszukujmy się, Raków nie jest hegemonem w tym momencie w polskiej piłce, ale jednak wykonał tak znakomitą robotę przez ostatnie pół roku. Nawet ta kwestia podniesienia się z kryzysu to jest coś, czego nie należy zapominać, że Uważam, że po prostu trzeba to koniecznie, koniecznie docenić. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten odcinek. Z tego miejsca chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku, ale też zachęcić was oczywiście do komentowania tych kategorii, co wy byście jeszcze tutaj oczywiście wpisali. Czekam na wasze głosy i pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, bo tutaj też pojawiają się bardzo ciekawe, czasami zabawne, czasami mniej zabawne, czasami cringe'owe, czasem mniej cringe'owe, ale generalnie bardzo różnorodne treści. Trzymajcie się, pa!